Zadanie. Tomek 70% swojego kieszonkowego wydaje na słodycze. 10% z kwoty przeznaczonej na słodycze wydaje na czekolady. Oblicz, ile procent kieszonkowego wydaje na czekolady. Zauważ, że w zadaniu nigdzie nie pada wartość kwoty, jaką Tomek dostaje od swoich rodziców. Zatem zadanie nie polega na obliczeniu kwoty, ale procentu. Na początku zróbmy analizę. X niech będzie wartością kieszonkowego. 70% z x, czyli 70% z kieszonkowego wydaje na słodycze. Po zamianie 70% na liczbę to jest 0,7x wydaje na słodycze. Zerknijmy na graf. X to jest jego całe kieszonkowe. 70%, czyli 0,7x wydaje na słodycze. Pozostałą część 0,3x wydaje na inne rozrywki. Teraz rozpiszmy, jak wyglądają nasze wydatki dotyczące słodyczy. Jeżeli weźmiemy nasze słodycze i pomnożymy przez 10%, a 0,1 to jest 10%, to obliczymy ilość wydatków związanych z czekoladą. Pozostałą część, jaką wydaje na słodycze, ale już nie na czekoladę, ale na pozostałe inne słodycze, na przykład ciasteczka, mnożymy przez 0,9. Dlaczego przez 0,9? No skoro tutaj wydał 10%, to tutaj na resztę wydaje 90%, a 90% to jest 0,9. Zerknijmy jeszcze raz tutaj na zapis. 10% z kwoty przeznaczonej na słodycze, czyli otrzymujemy 0,07x, wydaje na czekoladę. Teraz zastanów się, taki ułamek, jaka to jest część setna? No to są przecież, jak każdy widzi, 7 setne, czyli to jest inaczej 7% z naszej pierwotnej wartości. Wobec tego napiszmy odpowiedź. Na czekoladę wydaje 7% swojego kieszonkowego.